Witamy Państwa bardzo serdecznie w następnym odcinku Przystanku Biblioteka.
Witamy, z tej strony Jagoda i Daria. I dziś porozmawiamy sobie o pozycjach książkowych, które myślę, że lubimy i byśmy chciały zobaczyć ekranizację.
Tak, a póki co nie ma. Także jeżeli... No nie, bo my po polsku. Chciałam powiedzieć, że jeżeli ogląda nas jakiś filmowiec, to może weźmie pod uwagę nasze propozycje, ale polscy filmowcy <laughs> niech nie biorą pod uwagę naszych propozycji, bo popsują.
Tak, ja mam bardzo taką nadzieję. Aha, no to
Zresztą, jaki film polski na podstawie książki znasz dla dzieci, albo nawet dla dorosłych?
nie powiem nic.
Ostatnio.
Ostatnio, no bo miałam powiedzieć <laughs> o panu Kleksie, ale dobrze. Jej ostatnio,
Ale pan Kleks jest starszy niż ja i ty.
no tak, właśnie dlatego się nie wpasuje w twoje pytanie. Nie wiem, nie przychodzi mi do głowy film taki.
No bo mnie tylko Magiczne Drzewo, bo chyba było coś na podstawie Magicznego Drzewa Maleszki.
Nie wiem.
I jest taka książka i też została zekranizowana, ale autor niech mi wybaczy, bo zapomniałam, nie pamiętam.
Nie wiesz?
Niebieskie Drzwi się nazywa.
To nie mam pojęcia.
I chyba Dzień Czekolady. Dzień Czekolady, tak mi się wydaje, że taki jest tytuł, też była ekranizacja książki, ale tak to posłucha, powiem Ci.
Posłucham, no chyba tak. W ogóle zacznijmy, bo ja widzę, co ty masz i ja widzę, co ja mam i mi się chce śmiać.
Bo masz to samo.
Ale zróbmy to obie.
<laughs> Dobrze. Co tam masz?
Ja mam Carlosa Ruiza Zafona, akurat Marinę.
No ja akurat mam Cień Wiatru.
I to jest w ogóle świetny motyw, bo naprawdę żeśmy się nie zgadywały.
Nie, proszę Państwa, my się nie umawiamy, my tak mamy.
Nie umawiamy, na żywca to idzie po prostu wszystko, tak jak... Ale myślę, że te wybory są dlatego, że Zafon naprawdę dobre książki pisał.
To prawda.
I ciekawie byłoby zobaczyć naprawdę ekranizację. Ja akurat wybrałam Marinę, bo bardzo tą książkę lubię i ona jest taka słodko-gorzka z nastawieniem na gorzką i to byłby trochę taki wyciskacz łez i gdyby się ktoś naprawdę fajnie, fajnie zajął tą Barceloną, lata 80. XX wieku, to byłoby naprawdę świetna pozycja.
No ja powiem tak, Cień wiatru też świetny, bo trochę magiczny, trochę detektywistyczny, więc gdyby go nie zepsuć, to byłaby naprawdę super wciągająca historia.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale a propos jeszcze książek bardzo dobrych pisarzy, które są bardzo dobrze knocone przez filmowców, to powiem Ci, że jeden z Twoich ulubionych pisarzy ostatnio obchodził 74.
Mhm. Mój King!
urodziny.
<laughs> Bardzo King jest strasznie, o Boże. Ja w ogóle bym...
Kino Kinga kocha, ale zwykle bardzo kiepskie filmy robi.
Bardzo kiepskie filmy i w ogóle porozmawiamy jeszcze sobie dzisiaj o Kingu, dojdziemy do tego, ale to jest racja, co Jagoda mówi. Zwłaszcza moje ulubione Miasteczko Salem jest świetną książką, a ekranizacje są tak...
Były ekranizacje? To patrz, nawet nie wiedziałam.
Spuśćmy zasłonę milczenia na te filmy z lat dawnych, ale naprawdę są fatalne i to jest prawda, to jest racja.
Dobrze, nawet nie pytam. Także Carlos Ruiz Zafón, niech jakiś...
Ci, którzy znają, wiedzą, o co nam chodzi.
Tak.
Bardziej, tak jak ja mówię, o tą magię w tych książkach, myślę o te uliczki, o te historie takie przykurzone.
Tak, tam jednak miasto jest bohaterem i musiałoby być wyeksponowane w tych filmach też.
Bardzo. Mhm. I to by się świetnie oglądało, naprawdę, bardzo, bardzo. Tym bardziej, że ja nie byłam w Barcelonie i bym chętnie w ogóle sobie zobaczyła i tym bardziej tak jakoś, nie wiem, ciągnie mnie do tych książek.
W teorii tak. Też nie byłam. Jakby mi ktoś chciał zafundować wycieczkę do Hiszpanii, to
Bardzo jesteśmy w ogóle zainteresowane, gdyby ktoś z Państwa chciał nas zobaczyć w Hiszpanii, byśmy mogły nagrać jakiś odcinek, także jak najbardziej.
ponagrywać o Zafonie na przykład, albo w ogóle o hiszpańskich pisarzach.
O. Tak, tak. Także jak najbardziej polecamy się na przyszłość.
My bardzo chętnie, jakby jakieś biuro podróży <laughs> chciało nam zasponsorować, to wiesz co, chyba nie mamy co opierać, bo i takich nie będzie widać.
Nie będzie widać? Nie będzie chyba ich widać tak mocno.
Nie wiem. No możemy spróbować, ale... Dobrze, co jeszcze masz?
To ja zaczynam. Ja teraz mam książkę, którą już tu kiedyś Państwu polecałam. Ja wiem, że ona narzeka, ale słuchajcie, tu mam Mroza, Głosy ze światów i Seweryna Zaorskiego. Ja uważam, że to jest, w ogóle nie wiem, czy jeszcze się ktoś wziął się w ogóle za, nie wiem, serial chociażby, bo ja bym bardzo...
No dobra, Chyłka jest dobra.
Chyłka jest dobra, ale wiecie co, Seweryn chyba jest lepszy od Chyłki, bo on jest serial, ja w ogóle nie oglądałam, książki nie czytałam o Chyłce, to się przyznam, ale
No ale w sensie serial o Chyłce jest dobry. Oglądałaś? Też nie czytałam i nie będę.
zobaczyłam,
Pozdrowienia do pana Mroza, bo podobno tam...
wiecie co, Chyłkę oglądałam, ale nie o Chyłce dzisiaj, tylko o Sewerynie, bo to jest taki bohater, który myślę, że naprawdę się w ostatnim czasie panu Mrozowi bardzo udał. I to nie tylko tak widać, nie tylko tak, no na początku myślałam, że to jest tylko moja opinia, ale Dużo, dużo czytelniczek, które czytały, to też w ogóle są bardzo zachwycone i czekamy na kolejną, trzecią część. Tutaj akurat historia dzieje się w Żeromicach i mamy no wszystko to, co jest bardzo ciekawe i bardzo fajne. Historie z przeszłości zagmatwaną, zarówno Seweryna, jak i jego przyjaciółki. Mamy tutaj sprawy mafijne, w ogóle całą przeszłość Seweryna jest totalnie pokręcona i on jest takim, on jest patomorfologiem i on jest dosyć specyficzny zarówno w życiu, jak i w pracy, także myślę, że byłby bardzo, bardzo ciekawym bohaterem i serial jak najbardziej by mógłby powstać na podstawie tych książek dwóch, które już są. Także może ktoś tam rzeczywiście kiedyś spróbuje. Bardzo chętnie bym się dowiedziała. Polecam.
Ja nieco mniej chętnie, ale o gustach się nie dyskutuje. Ja mam Sue Monk Kidd. Możecie ją Państwo kojarzyć z takiego filmu Sekretne życie pszczół. Też całkiem niezłego. Tutaj mam akurat Czarne skrzydła, bo uważam tę książkę za znacznie lepszą. Historia dwóch kobiet, czarnej niewolnicy i jej właścicielki Sary Grimke, ich znajomości i przyjaźni. Sara jest o tyle ciekawą postacią, że chciała być prawnikiem, no ale w tamtych czasach, mimo że ojciec wiedział, że odznacza się wybitną inteligencją, no to niewiele mógł dla niej zrobić. Zresztą bohaterka no, jest postacią historyczną. To była taka pierwsza feministka, która walczyła też o prawa osób czarnych, o przywrócenie im wolności. I to jest naprawdę pasjonująca historia, która moim zdaniem zasługuje naprawdę na ekranizację i byłaby świetnym filmem. Także gdyby ktoś coś, to Sekretne życie pszczół zresztą całkiem chyba było sporym sukcesem. Także za następne książki autorki, jakby w jakiś filmowiec chciał się zabrać, to bym się nie obraziła.
Dobrze. To lecimy dalej.
Co tam masz jeszcze?
A ja teraz mam coś dla dzieci. W ogóle stwierdziłam, że nie mogę tak przyjść bez czegoś dla dzieci. I to jest ostatnie moje ulubione książki Żubr Pompi, którego już tutaj kiedyś polecałyśmy i polecałam.
Polecałaś.
Myślę, że byłaby to fajna seria taka edukacyjna dla dzieci. Taki Coś, może niekoniecznie bajka, ale tak, taka świnka Pepa o żuberku.
Taka świnka Pepa, tylko o żuberku.
Tu akurat mam książeczkę Wigierski Park Narodowy, ale mamy podróże po całej Polsce i zawsze w jakimś parku krajobrazowym polskiego Tomasz Samojlik.
A to są polskiego autora, polskiego.
To jest z wydawnictwa Media Rodzina. Także myślę, że to byłby naprawdę bardzo fajny, edukacyjny serial dla dzieciaków, taki animowany, tym bardziej, że mówię, w każdym w parku krajobrazowym czy narodowym się dzieje jakaś tam akcja i poznajemy jakieś tam typowe zwierzątko dla danego parku, chociażby, nie wiem, tatrzańskim Kozice. Także fajnie, fajnie i ciekawe byłoby coś innego i na pewno takiego edukacyjnego.
Dobrze, to następna moja książka. Ja tu mam notatki, bo nie wszystkie książki udało mi się ściągnąć z półki, ale to o reszcie później. Narrenturm, bo wszyscy tak jak Andrzej Sapkowski to Wiedźmin, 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 gra, Wiedźmin, Wiedźmin, serial, Wiedźmin, <laughs> Wiedźmin.
Gra.
Anime Wiedźmin, Wiedźmin, ale żaden tam Wiedźmin, Wiedźmin.
Serial.
<laughs> Anime?
A coś słyszałam, ale to nie widziałam.
A mało kto zna, mało kto czytał, a trylogia husycka to jest tak fajna historia z jajem, z dowcipem, dziejąca się w średniowieczu, ale to średniowiecze jest takie troszkę naciągane. Są różnego rodzaju aluzje do współczesności. Bohaterami jest takich trzech, no w zasadzie łotrzyków podróżujących sobie i przeżywających różne przygody, także i miłostki również, więc romanse by wchodziły tutaj w grę. Bardzo fajna, bardzo fajna seria, trylogia. Narrenturm, Boży Bojownicy i ta trzecia gdzieś tu będzie, może nie być.
Może na skrzydełku.
Lux Perpetua. Także bardzo, nie tylko Wiedźmin.
Nie tylko Wiedźmin, proszę Państwa.
Sapkowski to nie tylko Wiedźmin, ale też Narrenturm. Moim zdaniem Narrenturm lepsze niż Wiedźmin. Dowcipne, fajne i świetny serial był tylko był, więc jeżeli ktoś nas ogląda z polskiego Netflixa, to można by pomyśleć, może nie tylko ten Wiedźmin, Wiedźmin, Wiedźmin.
Zachęcamy. Tak, grosza daj Wiedźminowi. <laughs> To teraz o pisarzu, o którym już była mowa przed paroma chwilami, który miał 74.
Aha.
urodziny. Ja tutaj mam Outsidera.
Ale to oszukujesz, serial już był.
Właśnie chciałam powiedzieć, że oszukuję. Wiem, ale już się tłumaczę, dlaczego oszukuję i dlaczego Outsider.
To jest książka Kinga stosunkowo taka nowa, którą czytałam niedawno i bardzo mi się podobała i chyba jest jedną z moich ulubionych. Później po jakimś czasie wyszedł ten serial, który dla mnie jest no, bardzo słaby i nawet powiem Państwu, że go nie obejrzałam do końca. Parę odcinków tylko widziałam pierwszych. Dlatego podbijam jeszcze raz tą historię z Outsidera. Mamy tutaj, to jest taki z początku też dobry kryminał, naprawdę dobra, dobra pozycja kryminalna. Posłużę się trochę książką, bo nie pamiętam już imion. Mamy tutaj historię detektywa Ralpha Andersona i jak to bywa nieraz też i u Kinga i w takich fajniejszych kryminalnych pozycjach, zostaje znalezione ciało chłopca i wszystko wskazuje na to, że mordercą jest lubiany, szanowany, znany przez wszystkich mąż, ojciec w danej społeczności. I wszystko wskazuje na to, że to on zabił tego chłopca i cała ta historia jest w ogóle obudowana na początku na tym właśnie morderstwie.
A na koniec i tak zrobili to kosmici.
Na koniec, no nie mogę powiedzieć, co się stało na końcu, bo w ogóle koniec jest trochę zaskakujący i nie mogę mówić, bo to bym wszystko tak już zdradziła.
<laughs> No nie mów, nie mów. Ale stawiam na kosmitów.
Nie mówię, jakie jest zakończenie, ale świetna historia, świetny kryminał, tak, z wątkiem paranormalnym jak najbardziej w połowie, myślę, już tak książki, jak to Kinga, ale świetna historia, a ekranizacja, serial mi się nie podobał, dlatego podbijam, że może ktoś się weźmie za to tak trochę lepiej.
A w ogóle jakiś nowy serial z Kinga jest teraz, Historia Lindsay.
Nie widziałam.
Też nie widziałam, ale wiem, że jest.
Nie orientuję się.
Także i nawet Susan Sarandon tam gra? Nie, nie Susan Sarandon.
To nie wiem. Nie słyszałam i nie powiem.
Musiałabym sprawdzić. Dobrze, nie będę zmyślać. Ja mam tu jeszcze dwie książki.
Pokaż, co masz.
Znaczy trzy i jeszcze mam, czekaj, czekaj, czekaj.
Trzy, ale dwie.
Raz, dwa, trzy. Jeszcze mam trzy do powiedzenia, tylko nie było ich na półce. Ale najpierw te dwie. Ta sama autorka, V. Schwab, Victoria Schwab. I mam tak, Mroczniejszy odcień magii i Niewidzialne życie Addie LaRue. Tutaj już o życiu Addie LaRue Państwu opowiadałam.
To jest ta ładna, ładna pozycja.
To jest ta ładna pozycja.
gdzie bohaterka w pierwszej połowie XVIII wieku rozpoczyna swoją przygodę, która ciągnie się do współczesności. Także byłoby co filmować, wiesz.
O Boże, to by powstał, nie wiem, po prostu 8 sezonów.
No nie, no 13 odcinków, ale tam wiesz, od krynolin i pięknych sukien do współczesnego nowojorskiego Manhattanu, także byłoby co filmować.
A tak, to uwielbiam.
Fenomenalna historia. Naprawdę, naprawdę ciekawa. Każdy odcinek to można by po prostu zakończyć tak, że tylko do ciągłego oglądania, bo inaczej to nie dałoby rady się oderwać. Adi jest fajną bohaterką, są tu naprawdę ciekawe, ciekawe problemy podejmowane. Akcja jest taka, że naprawdę rzeczywiście filmowcy mogliby się popisać, także z całą pewnością Niewidzialne życie Addie LaRue tutaj by się nadawało. No i mam jeszcze drugą, Mroczniejszy odcień magii. To jest z kolei historia trzech Londynów, trzech alternatywnych Londynów i niewielkiej grupki osób, które mają zdolności magiczne pozwalające na poruszanie się między tymi Londynami. Także tutaj też byłoby co pokazać, bo również mamy świat, który nie jest współczesny, tylko raczej tak, no średniowiecze to nie jest, trochę późniejsze wieki, ale mimo wszystko nie jest to współczesność, więc można by się popisać. Z drugiej strony jest trochę historii, jest bardzo dużo przygody, piraci nawet się zdarzą, także myślę, magia jest oczywiście, jak sam tytuł mówi, także myślę, że byłaby to fajna historia, która z całą pewnością zasługuje na ekranizację. Co Ty jeszcze masz?
Ja teraz też mam pozycję dla dzieci. Znany, pewnie i lubiany wśród młodszych czytelników Psierociniec, tu akurat w poszukiwaniu straconego węchu i myślę, że jak najbardziej to by się nadawało na taką bajkę animowaną. Historia dwóch piesków, Budzeł i Śpiocheł, gdzie jeden z nich traci, tak, gdzie jeden z nich traci węch i ruszają na poszukiwanie straconego węchu.
Już ich lubię.
To w ogóle są cała seria z tych książeczek i wydaje mi się, że to też jest świetne, świetne, zabawne historie, które by mogły naprawdę zostać zekranizowane i chociażby nawet w formie jakiegoś serialu dla dzieci ci bohaterowie jak najbardziej z psierocińca. Także też polecam, też jak najbardziej.
To ja mam jeszcze tak. Ja się pytam, dlaczego żadna Hollywood się jeszcze w ogóle nie wzięła za Brandona Mulla? Bo przecież to jest wcale nie gorsze niż Harry Potter, to jest wcale nie gorsze niż Percy Jackson, to jest nie gorsze niż Niezwykłe Bractwo Pana Benedykta, za którego się wziął Disney. Więc fajna historia, są smoki, są wiedźmy, są wróżki, wszystko jest co trzeba, jest para fajnych nastoletnich bohaterów, więc można by naprawdę tutaj, no, gotowy pomysł na scenariusz. Zresztą 5 tomów, więc można by, jakby się sprzedawało, ciągnąć w nieskończoność.
5 zrobić.
I dlaczego nikt od tego faceta nie kupił praw, żeby to zekranizować? Ja się pytam.
Bo może jeszcze nikt nie czytał. Tam z Hollywoodzi.
Nie wiem. Czy on za dużo pieniędzy chce za ten baśniobór? No przecież, no
A może i tak?
ale... No powiedz sama, no.
Strachy są jakieś tu.
No. Cudowna historia w ogóle tam. Powinna już mieć ekranizację 10 lat temu.
Dobrze, teraz ostatnia pozycja ode mnie, którą sobie nie mogłam w ogóle nie zabrać, a prawie zapomniałam o niej, tak Państwu przyznam się szczerze.
Aha.
Złotą klatkę Kamili Läckberg, gdzie większość osób może, kto zna twórczość tej autorki, nie lubi. Ale to nie o to chodzi. To nie o to chodzi, naprawdę. To jest świetny thriller, taki thriller z takim motywem romansowo-erotycznym.
To ten, właśnie chciałam zapytać, czy to ten erotyczny.
Tak, ten erotyczny o Fej i tu mamy wszystko, naprawdę. Mamy intrygę, mamy morderstwo, mamy ciekawą przeszłość głównej bohaterki, która walczy o siebie, o po prostu lepsze jutro dla swojego dziecka. Także to jest naprawdę świetna książka, która już jest po prostu, tak jak w poprzedniej tu Jagoda książce wspomina, gotowiec, normalny gotowiec na świetny, świetny, świetny thriller. Gdyby naprawdę ktoś się tym zainteresował, to jak najbardziej świetna pozycja i gotowa tylko normalnie przenieść ją na ekran.
To tak, ja mam jeszcze 13.
Cóż jeszcze masz?
opowieść, za którą, jak przypuszczam, dałam Ci, ale jeszcze się nie zabrałaś.
Zabrałam ją? Posiadam, ona czeka na swoją kolej.
No, ale właśnie pytam, czy się zabrałaś za czytanie.
Nie zabrałam się za czytanie, ona czeka w dalszym ciągu.
No właśnie, a taka dobra książka. No zobaczcie, no daję jej takie dobre książki, a ona nie czyta.
A wiecie dlaczego? Ja wam powiem dlaczego nie czytam, ponieważ w ostatnim czasie słucham książki.
Aż się książka z oburzenia przewróciła.
Słucham książki i trochę mnie to pochłania. Także
Ale tej też możesz wysłuchać. Na pewno mają na co tam Storytelu czy innym Legimi, czy gdzie to tam słuchasz.
tak, ale teraz słucham czegoś innego, zaczęłam i muszę dosłuchać do końca. Ale wezmę się za to naprawdę.
Zatem 13. opowieść, bo tam nie dosyć, że historia jest taka, że też po prostu gotowy scenariusz.
Taka gotycko...
Tak.
To są stare, gotyckie, piękne domy i tajemnice są, i taka pisarka, która owiana jest, której życie jest owiane tajemnicą. No po prostu wypisz, wymaluj historia na dobry film. Nie dosyć, że byłaby wciągająca fabuła, to byłyby jeszcze piękne miejsca, tajemnica by była, morderstwo, dla każdego coś miłego.
A w jakim zamku byś widziała to?
W jakim zamku bym to widziała? Nie wiem, to nie, no gdzie, co ty, my mamy dworki takie ledwo, ledwo, chyba że tam...
U nas w Polsce, czy gdzieś? A to jest duży.
A to powinien być taki, wiesz, gotycki Downton Abbey.
Aha, to nie u nas rzeczywiście. To nie, to nikt od nas.
To nie nasze budżety, nie.
Nie, no to nie.
Tu wiesz, Anglia, wrzosowiska, ciemno, mgła, takie klimaty.
A, takie klimaty. No to bardziej rzeczywiście w tamte strony.
To nie jest tak, że wiesz, 10 doniczek wrzosu postawisz i mamy...
I jest. <laughs> Niestety.
Bo potem wychodzi Quo Vadis.
Mhm, prawda.
Dobrze, to 13. opowieść i jeszcze mam dwie. Ruth Ware, też gotowa po prostu na...
Mhm. Mhm. Tak, w ogóle ja jej tylko nie zabrałam, proszę Państwa, dlatego, że są wypożyczone obie.
No więc u nas też są wypożyczone.
I w ogóle później mi wyleciało z głowy, ale też pomyślałam sobie to, że Ruth Ware to jest tak, od razu.
Każda książka w sumie gotowy materiał na film, czy Pod kluczem, czy Śmierć pani Westaway.
Mhm. A nie mamy fizycznie dlatego, że są rozchwytywane chyba.
Tak jest. Pewnie nie dlatego, że nagrałyśmy o nich taki fajny film, ale ten film się dobrze ogląda.
Mhm.
Także
Mają też okładki takie przyciągające, mi się wydaje, nie?
no, to prawda.
Że też bardzo...
Mhm.
Ale prawda, Ruth Ware, tak, świetne, świetne, zapomniałam kompletnie.
Także Ruth Ware i ostatnia trylogia Drżenie, też jej nie wzięłam z półki, bo ktoś wypożyczył. To są czasy mniej więcej zmierzchu.
Mhm.
I tam jest historia takiej dziewczynki Grace, nie Sara, Grace, która zostaje ugryziona w dzieciństwie przez wilkołaka. No ale ten wilk... Co robisz mi?
Brzmi strasznie, jak już słyszę zmierzch, to już... Ale słucham.
Zostaje ugryziona przez wilkołaka, ale przez lata ten wilkołaczyzm?
Łactwo.
Wilkołactwo, o właśnie, dziękuję bardzo. Wilkołactwo się nie ujawnia. No tylko potem, wiesz, 17 lat, zaczynają się hormony, takie sprawy, poznaje miłego chłopaka, no ale ten wiadomo, ten chłopak ma tajemnicę.
I gryzie go niczym grejbek.
<laughs> Nie.
<laughs> Przepraszam, musiałam. Nie, już nie będę.
Także no, uświadomiłam sobie, że jak ja to tak opowiadam, to brzmi dosyć infantylnie.
Ale ja też nieraz mam takie wrażenie, mów. <laughs>
Ale historia jest naprawdę całkiem niezła, przynajmniej tak jak ja ją pamiętam, bo to jest ta sama autorka, co ja ostatnio opowiadałam o tym Królu Kruków.
Mhm, tak.
Tylko wcześniejsza książka. I myślę, że naprawdę by się nadawała na serial dla nastolatków czy na film. Spokojnie myślę, by mogła konkurować z Riverdale albo jakimś takim, wiesz, nastoletnim fantasy.
Mhm. No to ciekawe.
Bez problemu, myślę. Także nawet na książce było napisane, że prawa do filmu już sprzedane, ale to wiesz, jak to jest.
Mhm.
Hurtowo kupują prawa, a potem leży, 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 nie?
Tak, a później nie ma komu rzeczywiście się za to zabrać. No to jest.
Także to myślę, że też by się całkiem nadawało. Co prawda no, ta epoka zmierzchy i twory zmierzchopodobne no, już przeminęła, ale myślę, że spokojnie drżenie można by odkurzyć i tak byłoby to takie, wiesz, typowe guilty pleasure, ale serial do kotleta podczas obiadu jak tak.
Mhm. Mhm. Odgrzany jest, jak najbardziej.
No, spokojnie by sobie można jako taką właśnie bezmózgową rozrywkę do obiadku albo do kolacji, jak człowiek wraca z pracy, jest zmęczony, albo ma 17 lat i fascynują go przystojni mężczyźni jak Ben Barnes.
Mhm. Tak. <laughs>
<laughs> To można sobie by spokojnie, spokojnie pooglądać.
Mhm.
Dobrze, to ja też już dotarłam do finiszu moich propozycji.
To ja już też jestem na, można powiedzieć, na końcu. Dziękujemy bardzo i czekamy na Państwa propozycje, bo ja jestem ciekawa.
O tak, byłybyśmy bardzo, bardzo zadowolone, gdybyście Państwo zechcieli wejść z nami w dyskusję, jaka książka powinna mieć ekranizację, a nie ma.
Albo może zrobicie tak jak ja, którą książkę lubicie, a ekranizacja albo serial jest dla Was totalnie niestrawny i w ogóle go nie lubicie i chcielibyście, żeby ktoś inny się za to zabrał, może lepiej i bardziej.
Ale wiesz, wstrzeliłyśmy się z dzisiejszym nagrywaniem, bo wiadomo, że Państwo to zobaczą za jakiś czas, ale dziś jest dzień, kiedy podano do wiadomości premierę, dzień premiery nowych Fantastycznych Zwierząt od Rowling.
Nie widziałam.
I będzie to się chyba nazywać Tajemnica Dumbledora.
Mhm.
Także można odgrzewać stare kotlety,
Tajemnica Dumbledora też.
można wybrać coś nowego.
Tak, no rzeczywiście. A propos odgrzewanych kotletów, to też ostatnio przeczytałam, że mają kultowy film z lat 80. odgrzewać ponownie Straconych Chłopców. Też nie jestem przekonana, czy aby to jest na pewno <laughs> dobry pomysł, żeby taki kultowy film odgrzewać, tym bardziej, że była później, nie pamiętam już które lata, który rok, na pewno po latach 2000 Straceni Chłopcy 2. No nie jestem też przekonana, także to trwa, tak? To trwa, odgrzewanie, odgrzewanie trwa.
Tak samo jak chyba nie lubię Stevena Spielberga, że wziął się za West Side Story.
Oryginalny musical z lat 60. był genialny i trzeba było go nie ruszać.
A no to jest prawda, to jest racja. Także widzicie Państwo, to jest tak, odgrzewa się kotlety, a jest dużo innych propozycji, które można by było skorzystać.
No, a kotlety to nie zawsze jest smaczny obiad.
Nie.
Na pewno nie od poniedziałku do piątku.
Tym bardziej jak, tak, tym bardziej jak są naprawdę kultowe rzeczy, które powinny być kultowe, nie ruszone.
Jak można sojowy, albo z kalafiora, albo z kurczaka.
Tak.
Dobrze, zaczynam gadać głupoty, więc może się pożegnajmy.
O kotletach? Nie, bo nie dość obiadu dzisiaj chyba.
Jadłam, ale nie był zbyt smaczny.
Jadłaś chyba, no właśnie dlatego. Dobrze, to dziękujemy. Dzisiaj trochę na wesoło.
Pozdrawiamy Państwa serdecznie i do usłyszenia.
Tak, zachęcamy do komentowania i
Do subskrybowania i do kontaktowania się z nami w ogóle, w jakikolwiek sposób.
do następnego. Tak. Będzie nam bardzo miło.
Tak. Dziękujemy bardzo. Pa, pa.
Pa!
Ju.
Si? <laughs> O kurczę.
Dobrze.